Jaka pozycja na pasie ruchu? Masz zajmować na pasie ruchu pozycję pół metra do metra od prawej, jeżeli jedziesz na wprost lub w prawo, i pół metra do metra od osi jezdni bądź od lewej drogi, jeżeli jedziesz w lewo lub zawracasz. I teraz tak, nie jeździmy po znakach poziomych, czyli zebry, tak, te duże powierzchnie farby, duże strzałki takie te kierunkowe.
Okej.
To są miejsca na drodze, które mają ograniczoną przyczepność na suchym, a po deszczu stają się płytą poślizgową.
Dobra.
Nie jeździmy po dziurach, po plamach oleju, studzienkach. To są również miejsca, które przyczepności nie mają. Następna sprawa.
Pewnie.
Nie jeździmy środkiem pasa ruchu, chyba że to jest naprawdę konieczne, bo zobacz, na tym środku widzimy taką szarą część, tak? To jest syf zrzucony przez koła pojazdów do środka, czyli to też ten środek pasa ruchu jest najmniej przyczepny, tak?
Tak. Aha. Dobra, rozumiem.
Jeżeli chodzi o zatrzymywanie, to zawsze masz się zatrzymać na biegu pierwszym i jeżeli zatrzymujesz się za pojazdem, który przed tobą stoi, to masz się zatrzymać w takiej odległości, żebyś mógł go ominąć, jak ten za tobą by nie wyhamował. Jeżeli chodzi o zmianę położenia na pasie ruchu, czyli więcej niż metr, to robimy to z kierunkowskazem, czyli najpierw kierunek, potem lusterko, później broda do ramienia, żeby sprawdzić martwy punkt i dopiero się przemieszczamy. Przemieszczamy się z prawej strony na lewą stronę pasa ruchu i później jak zmieniamy pas z lewej strony pasa ruchu na prawą stronę pasa kolejnego, tak?
Okej.
Będziemy w lewo jechać tutaj, czyli lewy kierunkowskaz, lusterko, broda, przemieszczenie A no właśnie, nie chciałem, żebyś tak pojechał, tylko chciałem właśnie, żebyś nie robił takiego dużego skosu i nie za blisko, co mówiłem, masz tak się zatrzymać, nie?
Dobrze. Dobra.
Żeby go ominąć, czyli masz tak, z prawej strony przeskoczyć na lewą stronę pasa ruchu, wyrównać tor, przeskoczyć na prawą, przeskoczyć na lewą, tak?
Aha, okej. Dobra.
Dlatego, że no takie, wiesz, pod skosem, jak nie zauważysz, a kask ogranicza nam widoczność w jakiś sposób, tak?
Pewnie.
I pole widzenia. Dlatego musi być to lusterko i jeszcze broda do ramienia, żeby kątem oka sprawdzić, co za tobą się dzieje, tak?
Pewnie. Dobra, czyli jak teraz jechałem sobie prawym pasem, to powinienem tak zjechać do osi najpierw, znaczy już na kierunku, później znowu tutaj i dopiero na lewą stronę tego pasa.
I dopiero wtedy się przeniesiesz. Tak? Tu? Dokładnie. Dokładnie. Tak będzie najbezpieczniej, tak?
Na 2T.
No, czyli robisz coś takiego.
Okej, rozumiem.
Pyk, pyk i pyk, nie?
Cyk. Każdy pas na dwa razy, okej, dobra.
No, dobra?
I teraz, Szymon, w takiej sytuacji jak tutaj mamy trzy pasy ruchu, to motocyklista powinien jechać prawym bądź lewym pasem.
Tak.
Do minimum ograniczać jazdę środkowym pasem.
Dobrze.
Dlaczego? Dlatego, że na środkowym masz z dwóch stron pojazdy, a na prawym czy lewym masz tylko z jednej strony pojazd, co jest łatwiejsze do dopilnowania, tak?
Okej.
Luźno łokcie, luźno łokcie. Pamiętać, że zatrzymanie, jak hamujemy, hamujemy dwoma hamulcami, hamujemy dwoma hamulcami do zatrzymania, a na końcówce, dosłownie na ostatnich 2 metrach, możesz odpuścić ręczny i nożnym tylko hamować, będzie ci łatwiej złapać równowagę.
Okej.
Także środkowym na totalne minimum, ale widzimy, prawy jest do skrętu w prawo, czyli musimy zmienić pas na środkowy, tak? Czyli dwoma hamulcami, tak jak powiedziałem, dwoma, a na końcówce możesz odpuścić sobie ręczny, a mocniej nożnym zahamować. Na końcówce to znaczy 2-3 metry przed zatrzymaniem, tak? I patrzymy horyzontalnie, patrzymy daleko. Widzimy, że zielone się długo pali. To obserwujemy zielony sygnał, patrzymy w lusterka, co za nami się dzieje, czy ewentualnie, i zobacz, zmienia się, hamujemy dwoma hamulcami, redukcja do jedynki, patrzymy, co za nami się dzieje, zatrzymanie na jedynce. Tak, i pamiętać, na końcówce nożny i co? No jak ja kontroluję nożny hamulec do samego końca, mam możliwość rozluźnienia łokci, to wtedy nie obciążam tej kierownicy i łatwiej jest mi złapać równowagę.
Pewnie.
Dlatego pamiętać, ten nożny hamulec pomoże Ci również w rozluźnieniu górnej części ciała. Zmieniamy biegi tak, noga zaczyna, noga kończy. Pamiętać, że po każdej zmianie odkładamy, czy redukcji odkładamy potem na podnóżek stopę.